No więc, cześć, witajcie, ja jestem Simon. No i znów oczywiście nie wyłączyłem dotacji i tak dalej. Mam nadzieję, że to przeżyjemy. Eee, dzisiaj chciałem podjąć z wami bardzo ważny temat. Ale zanim co, to sobie skasuję statystyki. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądało. Pojedziemy sobie E pięć. Eee, wczoraj Stachu tam podjął bardzo fajny temat na streamku i wpadł mi do głowy taki właśnie odcinek, mm, gdzie w skrócie powiem wam swoją historię, jak to u mnie było ze szkołą. Bo on mówi, e, dobra, to mogę olać szkołę dla streamów. No, niekoniecznie. To nie wygląda tak fajnie do końca. E, sam to przechodziłem nieraz. E, gdzieś tam miałem z tego powodu też problemy, że, że, że streamuję, że nagrywam i tak dalej. E, może nie tyle co z nauczycielami, jak e, Unbox All, tak? O którym ostatnio jest strasznie głośno, ale bardziej z, z rówieśnikami swoimi gdzieś tam w klasie, tak? Bo no, mimo tego, że chłopaki też dużo grali i tak dalej, nieraz z nimi grałem gdzieś nawet na streamach, to niektórzy mieli z tym niesamowity problem, szczególnie jak jeden się uwziął, no to wiadomo, presja tłumu, tak? I reszta, reszta sobie tam e, zaczynała też podśmiechujkować, e, że tak powiem. Także słuchajcie, naprawdę nie warto jest e, gdzieś tam szkoły, szkoły e, hmm, ograniczać, rzucać e, dla streamowania, bo z tego nie ma pieniędzy. A szkoła to jest tak naprawdę zadbanie o waszą przyszłość. E, właśnie, no. Także kurde, no ja miałem, słuchajcie, problem z, ze zdaniem czwartej klasy. Z tego powodu, <laughs> że naprawdę olewałem tą szkołę totalnie i potrafiłem streamować, nie chodzić tylko po to, żeby streamować, tak? I to wiecie, i to właśnie tak wyglądało, że przez to później gdzieś tam miałem te problemy i to się za mną ciągnęło, tak? Gdzieś tam jakieś e, braki, gdzieś coś takiego, no wiadomo, no kurde, nie chodzicie do szkoły, to macie e, coraz więcej zaległości. Macie zaległości, no to te, te zaległości później gdzieś tam wychodzą, tak? I przez to te zaległości są jeszcze większe. I tak dalej, i tak dalej. Także to się ciągnie cały czas, nie? Także nie polecam. Naprawdę nie polecam wam, e, wiecie, rzucać szkoły dla streamowania. Jak wpadłem na ten pomysł, mówię, a czemu nie w sumie? Bo część moich widzów, to znaczy większość moich widzów praktycznie nie wie o tym, e, a, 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 a może to gdzieś tam rozjaśnić sytuację, dlaczego, dlaczego mówię o szkole bardzo często w swoim przypadku. No właśnie dlatego. <laughs> Bo sam to przechodziłem na własnej skórze, tego doświadczyłem, nie polecam. Yy, dlatego, dlatego mówię wam, chodźcie do szkoły, uczcie się, bo nie warto jest kombinować gdzieś tam ze streamami, żeby, e, żeby rzucać szkołę, nie?
Wiem, że dla niektórych to się wyda dziwne, ale Simon, jak to? Przecież ty tak ten, ty tak grasz i tak w ogóle. Ale nie, teraz już nie, nie rzuciłbym, nie zrobiłbym tego samego, co zrobiłem, nie? Po prostu nie powielałbym swoich błędów. Ja wiem, że człowiek najlepiej się uczy na swoich błędach, co jest troszkę szko- szkodliwe dla, dla takiego nastolatka, tak? Czy tam dwudziestolatka powiedzmy, ale, ale to jest jedyny chyba sposób, żeby taki dwudziestolatek sobie przemówił do, do rozumu sam. Bo, bo to jak się nie wywrócisz, to się nie nauczysz, tak? I co z tego, że ja wam powiem, jak wy i tak i tak to zrobicie, jak będziecie chcieli. Niestety tak to działa. Ocie. Dobra. Słuchajcie, już jest dobra bitwa. Ja wiem, że teraz e, pewnie sobie myślicie, o, Simon taki dorosły się teraz zrobił i mówi takie rzeczy. Nie, po prostu ja, wiecie co? <laughs> Już się wywróciłem, już się nauczyłem, że tak powiem, tak? Dlatego teraz y, to, co powtarzam na streamach. Pierw praca, pierw szkoła, później streamowanie, później hobby, tak? Szczególnie, że z tego nie ma pieniędzy. A i znów zahaczamy o temat pieniędzy z YouTube'a i z Twitcha. Y, Nie, nie ma z tego pieniędzy. Chyba że macie kanały, nie wiem, sto tysięcy subów, no to wtedy już co innego, tak? Wtedy się dopiero zaczyna zarabiać, wtedy można z tego kręcić biznes, a póki co nie. Przede wszystkim nie na polskim YouTubie i nie na polskim Twitchu, bo to, to, to... No niestety, przepraszam, że tak mówię, ale polskie... Spo, polska społeczność gdzieś tam jest strasznie cebulacka. E, w tym wypadku. Ja widzę fajnie, że, o, że oni mnie tu zostawili, pajace. No, także, także bardzo fajnie, że mnie moi koledzy tutaj zostawili, że mnie wspierali. Poczułem się tak jak w szkole. <laughs> Stary, stary, masz nasze wsparcie, zajebiście, że streamujesz, a później haha, ty streamujesz, ty nie chodzisz do szkoły przez to. No, także, także tak to wyglądało w moim wypadku, no. <laughs> Później wiadomo, że ta taka spirala się nakręca, nie, że człowiek by chciał chodzić do tej szkoły, ale wie, że jak pójdzie, to znów będzie miał doła, bo znajomi będą się śmiali, bo to, bo tamto, no i tak się to nakręca, nie? I wiecie, czym więcej nieobecności, tym więcej się znajomi śmieją, e, tym więcej później trudniej jest przełamać się, żeby pójść do szkoły, nauczycielom w twarz spojrzeć i tak dalej. Przynajmniej ja tak miałem, nie wiem, może ktoś z was po prostu jest tutaj, wątpię, wątpię, moi, moi widzowie tacy nie są, ale w tym momencie spekuluję, to są moje czyste spekulacje. Mam nadzieję, że nikogo nie obraziłem. Że jesteście po prostu, może ktoś z was jest takim człowiekiem, że po trupach do celu i ma wszystko w dupie, tak? Że czy znajomi tam na niego najeżdżają, czy nauczyciele na niego <laughs> najeżdżają, czy coś. I on z tym może nie mieć problemu. Ja tak nie miałem i uwierzcie, no naprawdę, no każdy, każdy w jakimś czasie pęknie, tak?
Też myślałem, o tam pogadają sobie nauczyciele i im przejdzie. No nie. No nie. Pa-, pani od polskiego udowodniła, że, że nie pogadaj jej przejdzie, bo mnie u-, ujebała w czwartej klasie, tak? No, pozdrawiam. <laughs> Ale to gdzieś mi tam wyszło na plus, dostałem takiego kopa w dupę i po prostu się ogarnąłem, nie? Przecież może nawet nie w dupę, to kop w japę po prostu. No. A teraz po prostu się, jak widzicie, to, to co mówię do dzisiaj, że tylko ciężką pracą człowiek dochodzi do czegoś, a nie yy, opierdalingiem, tak? Przepraszam za takie mocne słowa, że używam, no ale moim zdaniem to, to naprawdę jest takie, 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 wiecie, no wymowne, po prostu podkreślenie mojej wypowiedzi, tak? Dlatego, o, Simon, ty przeklinasz na streamach nieraz. Tak, bo mam takie pełne prawo, e, z tego powodu, że chcę podkreślić swoją wypowiedź. Nie, nie rzucam kurwami jak przecinkami, za przeproszeniem, ale po prostu nieraz warto e, użyć tego przekleństwa do właśnie wzmocnienia swojej wypowiedzi, tak? Do podkreślenia e, wagi danych słów. Dlatego, dlatego nieraz używam przekleństw. Nie każdy e, tak na to patrzy, tak? Uff. Niektórzy tak rzucają, że tak powiem brzydko, przecinkami, ale ja nie, nie, to, to jest raczej gdzieś tam e, rzadko, rzadko, wiecie zresztą, że rzadko przeklinam, naprawdę jak już, chyba że mam rage'a, a też się zdarza ostatnio, wczoraj chłopaki widzieli, jak zrage'owałem na jadzie, y, na esetkę, no cóż, no nieraz się każdemu zdarzy, tak? To jest wiadome. Nikt nie jest idealny, słuchajcie. Nikt nie jest idealny, oczywiście. Każdy gdzieś tam rage'uje i tak dalej, nie? Po prostu, no, nieraz, nieraz ta yy, czara goryczy już się przelewa, tak? No i wtedy właśnie człowiek rage'uje. No, fajna bitwa może być. No, w sumie tamtą bitwę powinniśmy wygrać e, dzięki mojej E pięć. Taka szybka analiza teraz przeprowadzona, w... analiza wsteczna. E, z tego powodu, że ja wiem, że oni, oni dzięki temu mogą coś tam zrobić, nie? No, a porażka, czyli dupa. Czyli nie pomogłem na tyle, na ile mógłbym. Dobra, blind. Pamiętajcie, przeciwnik zawsze stoi w tym samym miejscu, nawet jeżeli wam zniknie, jeżeli postawiliście go na gąskę. To jest bardzo ważne, bo nie, nie każdy o tym wie. O właśnie, nieraz chcecie zaświecić sobie przeciwnika, to wystaje mu sama lufka, nie? Chcecie zobaczyć, pod jakim kątem stoi, no to widzicie, o. Ja już wiem, że on zaraz będzie się starał tutaj wyjechać, żeby we mnie oddać strzał. O, o proszę. Postawiony na gąskę.
No i dzięki temu właśnie biję sobie damage w tym momencie, nie? To znaczy damage po zgąskowaniu, tak zwany assist damage. No ale wyjechał, przednie kółko pokazał. To w tym momencie mogę już go przebić. Tutaj wchodzi z gąską. T trzy cztery. No, także jedna bitwa taka mocno tematyczna, bym powiedział. Także Stachu, pozdrawiam i nie, nie radzę ci robić to, o czym wczoraj pisałeś. Ja wiem, że ty żartowałeś, tak? Bo wiem, że Stachu jesteś na tyle ogarniętym człowiekiem, że... Że, że, że po prostu żartowałeś w ten sposób, ale to jest właśnie fajne, że ktoś po-, powie coś żartem, ja mogę ten temat poruszyć na swoim przykładzie, tak? Powiedzieć wam, co, co autor miał na myśli. To jest bardzo właśnie fajne. Dlatego lubię tą serię, bo nieraz właśnie tematy przychodzą mi do głowy gdzieś tam na streamach czy coś takiego, nie? Ja wiem, że to dla was może być dziwne, o, Simon taki dorosły tak się wypowiada. Ale kurde, no... Przeszedłem to w życiu, przeszedłem i nie, nie, nie polecam. Nie radzę, yy, po prostu i tak wiem, że będziecie się uczyli na swoich błędach, bo tak działają e, nastolatkowie, tak, że oni nie słuchają rodziców, nie słuchają starszych, tylko wolą przeżyć to na własnych błędach, tak? Tak zwane przeżyj to sam. No. Nie, dobra, koniec śpiewania. Koniec śpiewania, bo wam wszystkim teraz uszy więdną. Pewnie. Dobra. Tutaj się po pokażemy. Nie, nie pokażemy się. Jest jeszcze jeden ten przeciwnik i to mnie boli. Bo wiem, że mogę zaraz wyłapać pestkę. No właśnie, te pięć cztery mod jeden. Ale nie powinien raczej mi dać rady. No chodź tu. Zobaczcie, zwątpił. A wiecie czemu? Wow, trzysta weszło. Bo nie ma jak się do mnie przykleić. To znaczy on się może do mnie przykleić, ale mu to nie jest na rękę. O, to, to była jedyna dobra rzecz, jaką mógł zrobić. Ale i tak mnie nie objedzie, tak? Więc troszkę słabo. Super, super, że Tiger wyjechał w dobrym momencie. Oczywiście zatrzymał się przed... No, no cóż, no bywa i tak. Ja i tak zrobiłem tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt damage'a. A no tak, dobra, nie wińmy tego kolegi, on nawet nie ma tysiąca bitew. Okej. Rozumiem, taki gracz jeszcze się uczy, ale jeżeli widzę gracza, który ma dwadzieścia tysięcy bitew, a gra jak ameba umysłowa, e, tutaj proszę bardzo, trzy tysiące, no dobra, nie ma aż, taki, aż takich złych graczy. Tutaj V K ewentualnie, ale on gra lightami z tego co widzę, także, także wiadomo, no lightami ciężej jest zrobić dobre W N osiem. Nie ma, nie ma takich graczy w tej bitwie na szczęście, po naszej stronie. Mm, tutaj po przeciwnej stronie już bym wyróżnił na przykład... Yy, hmm. Nie, też nie ma. Słuchajcie, naprawdę normalna bitwa się trafiła, normalny matchmaking. Gdzieś tam są ci słabsi gracze, ale oni mają dwa tysiące bitew, a nie dziesięć, tak? A nieraz się naprawdę widzi i to nie są boty. To nie są boty, bo boty robią sto czterdzieści pięć W N osiem. Pozdrawiam, y, takich, takich, takie osoby, które mi o tych statystykach piszą. A no właśnie to są ludzie, którzy naprawdę grają gorzej niż boty. Ja nie wiem, czy oni to robią specjalnie, czy nie. Ja musiałbym się naprawdę postarać, żeby zrobić tak słabą bitwę.
Nie wiem, mówcie co chcecie. To jest chyba co drugą bitwę, nie wiem, strzelanie do swojego, ginięcie od swoich, robienie zero damage'a, zero spota. Cóż. Po prostu ultimatywna umiejętność, której ja nie posiadam. Na całe szczęście. Dobra, zobaczmy jak bitwa. E, o, coś tam do przodu, fajnie. Drugi exp, drugi damage. Także bardzo ładna bitwa z mojej strony. Tak skromnym moim zdaniem. E, jak widzicie, przez dwie bitwy tysiąc dwieście czterdzieści cztery W N A, e, gdzie ta bitwa E pięć była naprawdę słaba. E, na pewno gdybym zagrał jeszcze jedną bitwę, byłaby już lepsza. Ale słuchajcie, nasz czas nadszedł. trzynaście minut to jest taki odpowiedni czas chyba, żeby skończyć. Ja zaraz wybieram się po wiertarkę, żeby zrobić sobie green screena. E, także na streamku o godzinie siedemnastej, myślę, do siedemnastej na pewno ten green screen będzie już gotowy. Zrobimy już, e, streama z green screenem. Nie wiem, czy będę z tego green screena korzystał, bo tak jak mówię, muszę jeszcze lightboxa kupić. Albo żarówki, e, reflektorowe, tak? Do, do lampy, ale, ale no... Na pewno, na pewno green screen będzie, także będzie kamerka, nie wiem, czy z zielonym tłem, czy wykluczowane, zobaczymy. E, także jeżeli będzie, jeżeli jesteście ciekawi, jak potoczą się dalsze los-, losy green screena, piszcie w komentarzu, będziecie na streamku, wpadajcie na streamka. No i przede wszystkim, słuchajcie, w komentarzu zostawiajcie to, jaki temat miałbym według was poruszyć na następnym Wot Daily, bo to już jest dziewiąty odcinek, zaraz będzie dziesiąty odcinek, e, także piszcie. Jakieś ciekawe tematy na pewno poruszę, tak? Oczywiście nie, e, tematy typu takie, jak się pojawiały <laughs> hy, no, do beki na streamie, e, czyli że, e, czekajcie, jak to było? Aha! Walisz konia na religii i przychodzi zakonnica i cię nakrywa. O, tragedia. Dobra, nie takie tematy, proszę was. <laughs> Mam nadzieję, że komuś nie podsunąłem pomysłu, chociaż nawet, nawet jeżeli komuś podsunąłem pomysł, to napisz to w komentarzu, zawsze to wiecie. Yy, tak zwany komentarz dla podbicia statystyk, tak? Dobra, a w tym momencie już się z wami żegnam, także dzięki, że byliście ze mną, mam nadzieję, że dotrwaliście do końca odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, temat był ciekawy. Yy, na pewno kiedyś nagram o tym dłuższego vloga, tak? Yy, vloga, vloga. Ale póki co, e, w takim dużym skrócie bym to opowiedział, także słuchajcie, nie rzucajcie szkoły, pracy dla streamowania, dla oglądania streamów, dla grania. Nie warto. Podsumowanie. Cześć!